Wycieklo nagie zdjęcie Zebrowskiego zartuje z rozmiaru przyrodzenia. Jeśli jakaś gwiazda przekonuje w wywiadzie, że ma do siebie dystans, tak naprawdę go nie ma. Aleksandra i Michal Zebrowscy w przeciwieństwie do kolegów z branży nie mówią o nim z kolei. A na każdym kroku udowadniaja, że własnie go maja. Celebrytka jakiś czas temu wrzucila do sieci zdjęcie, jak karmi mala córeczkę, siedząc na sedesie, a dziesiątego marca pokazała, jak wygląda jej mas w pełnej okazalości. Na to liczyli fani? Choć zdecydowana większość przykuwa uwagę do Dnia Kobiet, niektórzy celebrują również przypadający na dwa dni później Dzień Mężczyzny. Własnie z tej okazji Aleksandra Zebrowska wrzuciła na Instagram nagie zdjęcie Michala Zebrowskiego. Przyrodzenie zaslaniając kciukiem. Równości napisała. Jak można było się spodziewać, post wzbudził sporo emocji. Internauci pisali, że każda kolejna publikacja Zebrowskich jest pod wrażeniem ich poczucia humoru i dystansu do siebie nawzajem. O wyrażenie swoich opinii pokusili się nawet niektóre gwiazdy. Agata Rubik i Jarosław Bieniuk ocenili rozmiar przyrodzenia aktora. Wow, mając tak długie palce, powinna zostać pianistka, stwierdziła żona Piotra Rubika. Nieco inne zdanie miał byle piłkarz, który żartował w następujący sposób. Mały kciuczek wystarczy. Doceniacie ten rodzaj poczucia humoru?